Halo, halo, witam bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnej, w kolejnej serii. Bardzo dziękuję za ciepły odbiór poprzedniej serii z kariery Termaliki. Udało nam się w sumie skończyć dosyć szybko, bo w trzy sezony, więc, więc no cóż, co tu teraz zrobić? A teraz zrobimy coś takiego, że będziemy znowu grali Termaliką, tylko teraz bez, bez tego, bez bogatego inwestora, więc zobaczymy, jak sobie poradzimy w pięć sezonów, co się uda osiągnąć. Wątpię, żeby się udało powtórzyć sukces Ligi Mistrzów i, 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 i co? I tyle, no. Bawimy się, gramy, lecimy. Bardzo dziękuję wszystkim za, za subiki, za, za komentarze, za, za ciepły, ciepły odbiór tamtej serii. Naprawdę się bardzo nie, bardzo się nie spodziewałem tego, że to tak się przyjmie. Ani nic. Dawno w ogóle, kurde, nie nagrywałem. Dawno mnie tu nie było, ale już powracamy. Powracamy do nagrywania, do, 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 do regularności wrzucania odcinków, chociaż w sumie i tak były wrzucane regularnie. Dobra, bo się troszeczkę mieszam. Gadam jakieś głupoty. A tutaj trzeba sobie zacząć od, od transferów. W ogóle pierw bym sobie przejrzał tutaj kadrę. Kogo się pozbyć, kogo zostawić. Dawid Kocyła. Aha, on jest wypożyczony, ale on jest... A, on jest na wypożyczeniu. Jego bym chciał sobie kupić. To proponuję, skupmy sobie go od razu. Dawida Kocyłę, bo tak mam sobie wypisanych zawodników, których, których powiedzmy, że chciałbym sobie kupić. Więc będziemy tutaj coś próbować. Dobra, zapróbujmy dziewięćset tysięcy, takie negocjacje. Y, y, y. Kwota transferu i Mateusz Grzybek. Kto to jest Mateusz Grzybek? Pokaż ty mi. Ile on ma lat? Ja bym chciał wiedzieć. Ale kurde, oś... Hmm. Dobra, wydaje mi się, że zaakceptujemy to, bo tylko trzysta sześćdziesiąt tysięcy. Dobra. Widzimy, dzisiaj Jasiu zmienił sobie yy, ten. Zmienił sobie p, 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 image. Nowy garniturek sobie kupił w Pepco. Chociaż nie wiem, czy w Pepco można garnitury kupić, ale chuj tam. Dobra, ważny piłkarz to będzie. Się zgodzi, będzie grał w pierwszym. No na pięć lat. pięć latek, dobra. Zaproponuj klauzulę odstępnego, zignoruj. pięćset pięćdziesiąt, bonus za podpis za piętnaście bramek, czternaście tysięcy. Kurde, tu już nie możemy tak szastać. Dam... Ojoj, gdzie, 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 gościu, jakie trzy miliony, kurwa, co ja tu na... Co ja tu naklikałem, kurka, wać. Cyk, trzy tysiące. Dobra, czternaście tysięcy za ten może być, pięć tysięcy. Bonus, dobra, chuj tam.
Jasiu zadowolony. Dobra, mamy Dawida Kosa. Pierwszy transfer. Ogólnie kogo byś trzeba się pozbyć? Loska, Pawliczenko. Dobra, ciebie zostaw. Kurde, mam Hanie. Mamy trzech. Łukasz Budziłek. Kontrakt wygasa za... To spróbujemy go sprzedać. Chybsia to tam chuj. Kukłowicz jakieś dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Dobra, młodzi to niech sam sobie zostaną. Chociaż i tak będziemy ściągać innych. Putiwcesa jakiegoś tam nie chcemy. Właśnie Modelski, Modelski z, niech idzie. Kubinek. Tego zostaw, wlazło, kurde, wlazło kapitan. Dobra, wlazło jeszcze zostawimy na ten sezon. Sebastian Bonecki, dobra. Próbujmy pierw pościągać sobie paru grajków. Szkółki. Dobra, zajebiście. A jaki mamy cel? Ściągnąć co najmniej jednego piłkarza. Dobra, to tam pięciu w tym zwycięstw. O kurka. Nie zakończyć w dołu i ćwierćfinał. No takie cele. No, takie cele w miarę wydają się do spełnienia. Dobra, a my zaczniemy sobie sprób od wielkich wzmocnień, przynajmniej spróbujemy sobie ich poobserwować. Dobra, pan Noah Bamba mnie interesuje bardzo. I teraz tylko ciekawe, czy szesnastolatek będzie chciał w ogóle do nas dołączyć. Bo to jest, to jest bardzo ważne. Najbardziej mi będzie zależeć na tym napastniku, Scarlecie. Dan Scarlett, tylko że o kurwa, z Tottenhamu i, i warty pięć dwieście. Troszkę dużo, ale może na niego nazbieramy. Kogo my tu jeszcze sobie wynaleźli? Pierre Dwomoh. Troszeczkę dużo warty, ale nazbieramy, nazbieramy sobie kwoty. Aha, ale alternatywną dla, dla, dla tamtego był Szymon Włodarczyk, który jest właśnie z Legii, jest do wypożyczenia, ale my byśmy go chcieli sobie kupić. To będzie bardzo ważne. Tak samo jak... Nie pamiętam tylko, jak się jego nazwisko pisze, bo miał takie ciężkie, ale wiem skąd... Wiem, gdzie gra. Wisła Kraków. I, i, i tutaj gdzie on jest? Uuu. Ale jednak go tu nie ma? Nie no, czekaj. Czekaj ta. Pomocnik. O, Giorgio ten właśnie. My byśmy go chcieli sobie kupić. Piotra Starzy... Piotr Starzyński tak samo jest fajną opcją. Na bramkę tutaj kto, kogo ja tu miałem? Aha, tego pana, Lerwika. To dawaj mi tu Peter Hoel Lerwik. Spróbujemy go wyciągnąć. Dobra, Gryglaka też sobie ze Śląska wy, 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 ten wyciągniemy, przynajmniej spróbujemy. Filip Gryglak i, i, i ktoś jeszcze, no tego na Devina się nie uda pewnie wyciągnąć, Alfiego. Też będzie warto od groma. Ale sobie ich dodamy do obserwacji. Teraz jeszcze pana, pana Geny.
Gene, Gene. Owen Gene, dobra. Ciekawe ile ty będziesz warty. I co tu jeszcze było? Chris... Christensen. Ben Christensen z Aston Villa. Dobra. Tego mamy, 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 mamy. Mamy, aha, i jeszcze z Majka Nawrockiego. Nawrocki też patrzyłem, że się może całkiem sympatycznie rozwinąć. Czy to nie jest jakiś tam... Dobra, chyba, chyba to by było na tyle, bo Kamińskiego raczej z Lecha nam się nie uda wyciągnąć, aczkolwiek jakby się udało, to czemu by nie? Warty w chuj jest siedem milionów prawie, dobra. Anuluj, dobra. Pierwszy składzik na razie chyba zostawimy na mecz z, z towarzyski tutaj. Ze Swindon Town. Dobrze, że się zgadzamy, mordo, dobrze, że się zgadzamy. Obawiam się, że tu będzie ciężko cokolwiek ugrać takim składzikiem. Szybka symulacyjka. A jednak Mesanowicz jeden zero. Całkiem, całkiem sympatycznie. Nie ma co ukrywać. Dobra, zobaczmy sobie co tutaj, o, końcowy raport tego. trzy osiemset. Ciekawe, czy nam się go uda w ogóle kupić. Yy, mamy mały, mały budżet. Tak, szybki, pracowity, ale mi kurwa znajdują napastników. Ogólnie to, co bym jeszcze zrobił, poszukał zawodników, ale takich, którzy są wolnymi zawodnikami i są w sumie w każdym wieku, bo mogą się przydać. Ktoś, ktoś taki w miarę, w miarę ogarnięty. Hmm, ten nie, no raczej bramkarza raczej nikogo. Ale o, scout zajęty, nie może go przydzielić. Attila Fiola. Kurwa, nie mam scoutów. Muszę sobie zatrudnić scoutów, albo niech wrócą, to wtedy ich poogarniam. Yy, transfery, cyk. Oj. Dobra, to na razie tego nie ściągniemy. Dobra, niech mi poobserwuje kogoś tam. O, Putisew za trzysta dziesięć. Hmm. A jakby zanegocjować, za, spróbować troszeczkę podnieść. Tu każdy, każdy teraz pieniądz się przyda. Nową kwotę, panie. trzysta pięćdziesiąt daj. Daj już czterdzieści tysięcy więcej. trzysta dwadzieścia, dobra. Udało się podnieść o dziesięć tysięcy, więc spoko. Putisew ja go daję za tam trzysta dziesięć, będzie fajnie. Pamiętaj o wykorzystywaniu zmian. A nie, nie ma po co. Nie ma takiej tej potrzeby. Tu raczej no, remisik byłby w ciemno brany. O kurwa, wlazło, śpiewak. Dobra, czyli wy, najprawdopodobniej wyjdziemy w ogóle z grupy na tym turnieju, czyli jakieś tam ten, jakieś pieniążki do budżeciku sobie wpadną. No sześć punktów, Salernitana ma cztery, więc my już nie musimy nic tutaj wygrywać. Czy z pierwszego, czy z drugiego wyjdziemy, to już jest nam obojętne. Dobra. Putisew został sprzedany.
Yy, Szymon Włodarczyk. Nie, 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 ja go nie chcę wypożyczyć, ja go chcę kupić. On ma pięćdziesiąt sześć. No za Poznara będzie słabszy, ale... Ale wiadomo, on się rozwinie. Dobra, zaproponujemy kupno. Jest wart tylko czterysta tysięcy, więc w sumie jakby tak spróbować od trzystu... Nie, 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 kurwa, nie chcę tyle dawać. Mi się już z automatu ten, jak yy, grałem z szejkami, kurwa, to mi się trzysta dwadzieścia tysięcy. trzy i pół, dobra, okej. Udało się zbić pięćdziesiąt tysięcy z jego ceny, więc całkiem fajnie. Weźmy go sobie do, do, do składu, bo tego z Tottenhamu na bank nam się nie uda ściągnąć. Dobra, co ważny będziesz? Czy ci to pasuje? Okej, pięć latek mi jak najbardziej pasuje. Młodość w klubie będzie, bez klauzuli. sześćset chcesz zarobić, jeszcze chcesz zejść z pensji. Okej. Jest to co całkiem przyjemne jak dla mnie warunki. Dobra. I teraz co dalej? Co dalej? Z Salernitaną gramy. A Salernitana to tam chuj. Nie musimy wygrywać nawet. No dwa trzy, ale powalczyliśmy, to najważniejsze. Turniej przedsezonowy może być w miarę, w miarę udany. Nagroda z turnieju już tam wpadły jakieś pieniążki. No czterysta tysięcy, to akurat nam się za, za powiedzmy transfer Włodarczyka zwróciło. Yy, kogoś jeszcze nam znalazło? Nie. E, szukaj zawodników. Musimy wolnych zawodników. Teraz tak, o, obrońcy tutaj był ten. Scout zajęty. I oferta z klubu Arsenal, to to zajebiście. Troszeczkę, żeby to się rozpędził. Z tymi, tymi, kurwa, obserwacjami. Ale jakby zatrudnić, kurwa, jeszcze skauta. Jakiegoś placka nawet, o. Dobra, kurka teraz. Ajajaj, dobrze, dobrze, bo transfery. Pokaż mi tego, tego. Hmm. Kurwa, na ślepo poszedłem. Nie tak to chciałem zrobić. Dobra, kluczowy. Dwa lata. Ile ja ci mogę, kurwa, zaproponować? Nie za dużo. Dobra, z chuj, spróbujemy. Nie pięćdziesiąt tysięcy, kurwa. pięć tysięcy. pięć tysięcy i dyszkę za podpis. Wątpię, że się zgodził, ale jeszcze dodamy premię. Czyste konta dziesięć, to dostajesz dwadzieścia tysięcy. Okej. Ściągnęliśmy z jakiegoś Auriego, kurwa. To transfer w ślepo był. Ale okej, sześćdziesiąt osiem overalla to myślę, że będzie całkiem okej. Jak na, na jeden, dwa sezony. Za darmo to, to tak uczciwa cena. Ważne, że za niego nie wydaliśmy pieniążków. To jest całkiem, całkiem sympatyczna wiadomość. O, obserwuj. Niko Hamalainen.
I dodaj do listy życzeń. Musimy troszeczkę na takich, taką januszerkę robić i, i bazować na tych darmowych piłkarzach. Ty, a może takiego młodziutkiego pomocnika by się ściągnęło? Nie, napastnika już mam. Dobra, więcej wolnych zawodników to ja tak zbytnio nie potrzebuję, dobra. Półfinał tutaj pucharu. Końcowy o Grabowski. Marcin Grabowski, czy ty mi się przydasz, chłopie? Marcin dwadzieścia jeden, chyba nie, dobra, jebać. Skoro mogę za ciebie wyciągnąć jakieś pieniążki, to fajnie by było, a w ciebie, w twoje miejsce ściągniemy kogoś tam darmowego. Tylko żeby pensję opłacać. Dobra, i spróbujemy iść na siedemset tysięcy. siedemset, okej, zajebiście. siedemset tysięcy jest spoko. Końcowe raporty, idziemy sobie popatrzeć, jak oni tam wyglądają. Kamiński sześć dziewięć, Nawrocki sześć pięć, Starzyński. Gryglak pięć trzy, no Gryglak słabiutki, kurka, na ten. Dobra, ale Starzyńskiego byśmy sobie chcieli kupić. Nie ma co ukrywać. Ile za ciebie spróbujemy dać? Z osiemset tysięcy? Tak na, na początek. Milion i procent od sprzedaży trzy. Okej, dobra, może być. Może być, możemy się na to zgodzić, bo i tak raczej nie będziemy chcieli go sprzedawać. Myślę, że to będzie nasz podstawowy skrzydłowy. Ważny, może być, damy ci taką, taką rolę. O, kawusie Jasiu pije na, na spotkaniu. Bez klauzuli, wiadomo, płaca trzysta pięćdziesiąt, dwadzieścia występów i siedem i pół. A, zmień premię. dwadzieścia pięć. dziesięć występów, trzy siedemset i płacę jeszcze zmniejszyli. No i zajebiście. Yy, dobra, Gryglaka chyba jednak nie kupimy. Mike Nawrocki. Mike'a Nawrockiego z... Aha, na wypożyczeniu, no to dobra. Jak jest na wypożyczeniu, to spoko. Dobra, zróbmy zmiany. Zagra sobie tutaj Włodarczyk. Tutaj będzie biegał Zwonimir Kożuli. Ambrosiewicz. Auri idzie na, na ten, na pierwszy skład. Grabowski. Tutaj Hybs będzie biegał. Damy z... Kocyła. Kocyła będzie grał w pierwszym. Dobra. Solidnie to na razie wygląda. Nie można powiedzieć. Wątpię, żeby tu się udało wygrać z, z, z Genoą, no ale powalczymy może. O, nie bardzo. Prowadziliśmy, nie, do... A, szkoda, szkoda. No, odpadamy na półfinale, ale najważniejsze, że jakieś pieniądze tam yy, wpadły do budżeciku, więc jest całkiem spoko. Nagroda z turnieju, ile? pięćset pięćdziesiąt, no i zajebiście. Chyba nie, nie sądzili, że ja to wygram. Roman Gergel. trzydzieści trzy lata to nam na pewno nie będzie potrzebny. Hmm.
trzysta siedemdziesiąt. Spróbujemy jakoś prawie czterysta za niego wyciągnąć. Może się uda. Te trzydzieści tysięcy to będzie na jakieś tam pensje czy coś. Nowa kwota i mamy czterysta tysięcy. Zobaczymy, czy się zgodzą. Okej, zajebiście. Spoko, zawsze to trzydzieści tysięcy więcej może być na konto. Transfery bym sobie dał globalną wytyczne. Kogo mi oni szukają? Usuń, usuń i usuń. Ja potrzebuję tak o. Na pewno lewego obrońcy obiecującego i żeby miał tak młodziutki musi być. Tak do dwudziestu dwóch lat. Dodaj wytyczną jeszcze potrzebujemy środek pola na pewno. Środkowy pomocnik i też obiecującego. I tak też dwadzieścia pięć lat mu damy. Lewy obrońca środkowy. Aha, młodziutki jakiś bramkarz może. Chociaż nie, no bo jak ściągniemy tego, kogo ja chcę ściągnąć, to nie będzie potrzebny. Środkowy obrońca mam tylko jednego, bo tutaj mam e, Mbamba, ale Mbamba pewnie nie przejdzie. No to dobra, niech nam szuka tutaj jeszcze środkowego obrońcy obiecującego. Też tak do dwudziestu czterech lat. Dobra, trzy pozycje niech nam szukają. Wykonują swoje zadania. My sobie idziemy tutaj przesymulować dalej. Ten pierwszy, pierwszy sezon będzie taki, że tak powiem, na, na, na przypale albo wcale. Mamy, mamy jakiś, mamy, o kurka, dwa miliony mamy budżeciku, dobra. Loska, loska, loska. Yy, zawiesiłem się na chwilę. Pierwszy mecz ze Stalą Mielec, Gergel sprzedany, oferta transferu wlazło. Kurka. Z jednej strony nie chcę go sprzedawać, ale z drugiej jak zaproponuję za niego ponad pół miliona, no to ja jestem jak najbardziej za. Spróbujmy pięćset sześćdziesiąt tysięcy. czterysta osiemdziesiąt. Kontraoferta, usuń i zaproponuj nową kwotę. pięćset dziesięć. Schodzimy w dół, może się spotkamy. No i chuj, jak za, za takie pieniądze z trzydziestodwuletni pomocnik, no to przykro mi. Kapitan odchodzi, więc potrzebny nowy środek pola. Zwonimir Kożuli chyba przejmie teraz opaskę. Dobra, końcowe raporty. Nikolaj Alcho ma sześćdziesiąt sześć. pięć trzy sześćdziesiąt siedem. Dobra, sześć siedem i sześć sześć na boki obrony. Chybs jest wypożyczony. Modelski. Modelski ma zmiennika jakiegoś? Zobaczmy. Modelski Wasielewskiego. dwa siedem dwa osiem. Ale jakby przyszły za nich oferty, to warto by było mieć kogoś, żeby, żeby po prostu sprzedać. Dobra, ja bym go ściągnął. Nawet jeżeli by nie grał, to będziemy opłacać pensję, ale na nim później można jakieś pieniążki sobie zarobić. Dobra. Ściągniemy. Wartość milion dwieście. Nawet jakby za milion poszedł, to by było całkiem spoko. Teraz tylko pytanie, jaką chce być rolę. Spróbujmy z ważnego.
Kluczowy. Dobra, chuj, to będziesz pod kluczowy, Niko Hamalainen. Kontroferta na cztery. Okej. Bez też nie chcę klauzuli. Ile on by chciał zarabiać, kurwa? Dużo ci dać nie mogę, gościu. cztery tysiące. Piątkę za podpis i... O kurwa, cztery, cztery, mordo. cztery. Premię dodamy mu za czyste konta. Za pięć czystych kont. Albo nie, za dychę. Tak go spróbujemy. No i zajebiście. Skoro Hamalainen szczęśliwy, to ja tak samo. Yy, dobra, pokaż mi teraz tego Alo. On, ała, mniej, mniej warty, ale no coś tam można, można z niego wyciągnąć zawsze. Wartość zalecana H cztery i pół. No dobra, jak chce cztery i pół, zignoruj. On chce cztery i pół, ale ja mu zaproponuję tylko czterysta i trzy tysiące za podpis. Tak skromnie. No i spoko. Spoko, Alo się cieszy, ja też się cieszę, wszyscy są szczęśliwi. Wrontisa raczej nie, no. Wrontis nie. Ten Gryglak nie wiem, czy go nie. pięćdziesiąt trzy, kurka. Mike Nawrocki. Dobra, na razie się jeszcze wstrzymam z tym tym. Z, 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 no jak on się nazywa? Z tym Gryglakiem. O, końcowe raporty, zajebiście. Teraz idziemy jeszcze znowu na transfery. Noah Mbemba. Klub niedawno kupił tego piłkarza. Dobra, ale będziemy go obserwować. Scarlett. Nie chcę go puścić. Hmm, wypożyczenie. Dobra, dwomach. Nie stać nas. Lerwik. Klub niedawno go kupił. Divine Klub też go nie... Kurwa, Gene. Christians. O, Christensa se kupimy. Będzie taki rotacyjny chłopak. Spróbujemy go kupić za sześćset. Steven Gerrard na, na negocjacji. O kurwa, Marcin Wasielewski. Ale czekaj. Yy, zaproponuj nową kwotę. Jeżeli ty chcesz go, to damy ci dwieście pięćdziesiąt tysięcy jeszcze. trzysta dziesięć. Dobra, chuj. Wolę tego Christensa młodziutkiego. Dobra, negocjuj. Prosto z Aston Villa do Termaliki. Sporadyczny kontrofer. No dobra, sporadyczny, okej. Skoro tak chcesz, to tak ci też damy. Na pięć lat. Nie, nie możemy ci dać mniej. Zignorujemy sobie klauzulę, plac czterysta. I zajebiście. Malutko chcesz płacić, znaczy malutko chcesz zarabiać. Ja jestem zadowolony. Tego nie kupimy. Gene, Nawrocki, Kamiński, Wrontis. Dobra, wszystkich tych, co, co miałem, to, to mam ogarniętych, ale niestety oni dopiero co przyszli.
Zobaczmy sobie tego. No Baldę raczej nie ściągniemy. Gdybyśmy Baldę ściągnęli, to by był hit. Nie no, tego nie, nie, pierdolę. Javier, a nie Chylek. Chyjek, cyk. Dobra, zobaczmy sobie tych obrońców. Marcus Manulama z Atletico. Mike Nawrocki. A, to jak on jest... Kurwa, na wypożyczenie to chujowo. Mogłem tego nie, nie klikać. Mam... Ten mi się bardzo może być ciekawą opcją. Mm. Dobra, tu nic, tu nic nas nie interesuje. A pokaż mi środek pomocy, bo za środkiem pomocy musimy się rozejrzeć. Patryk Plewka. dwadzieścia jeden lat, zobaczymy. No Pablo Gavi to tutaj go już nie ściągniemy niestety. Ale Dani Garrido, kontrakt mu wygasa, no, no, no. Tego też pokaż, Gabri Veigę. Dobra, myślę, że tyle. Możemy na razie sobie tam popatrzeć. Składzik na ten skład zostaje nie taki, tylko tutaj będzie mm, taki Asi. Biedrzycki będzie grał w pierwszym składzie. Dobra, Loska będzie bronił na razie w pierwszym składzie. Tutaj mamy kogoś w ogóle do, do składu. A, Hamalainen. Hamalainen, Hamalainen tutaj i Chrisens. Dobra, teraz będzie trzeba na pewno sprzedać któregoś z nich, bo Alcho do pierwszego składu. Hybs jest w ogóle wypożyczony. Ja nie wiem, czy nie skrócić jego wypożyczenia, żeby mieć tutaj Hamalainena i tego Chrisensa. Bo ten Hybs ma dwadzieścia osiem lat, a Hamalainen dwadzieścia cztery, więc Hamalainen wskakuje do pierwszego składu od razu. A Hybsowi bym skrócił wypożyczenie, po prostu niech wraca, bo chyba wydaje mi się, że z Rakowa jest wypożyczony. Albo z jakichś Czech. No, z Pils, no dobra, zakończ wypożyczenie. Tak. Niech wypierdala, że tak brzydko powiem. Yy, dobra, Budziłek jest na liście transferowym. Pawliczenkę. Chuj, niech zostanie. Dobra, Chrisens, Hamalainen, Kukowicza można dać do, na liście transferowej, bo oni będą grali tylko. Biedrzycki z Auri, Domgojcyk, Dongoj będzie to na listę transferową. Zostawimy sobie tego Tekiaskiego, Alo, Modelski tutaj będą sobie, chociaż nie wiem, czy jakiegoś prawego obrońcy jeszcze się nie rozejrzymy. Środek pola u nas biednie wygląda. Piotr Wlazło jeszcze nie odszedł, więc to jest plus. Starzyński z Poliarusem. Artem Poliarus. Dobra, raczej raczej Poliarus odejdzie, no nie oszukujmy się. Żyra, skoro masz kontakt na dwanaście tam miesięcy, to spada. Samuel Stefanik też niech idzie. Radwański.
No nie wiem, nie jest... Dobra, napastników na pewno tego Poznar do listy transferową. Tu będzie Włodarczyk grał w pierwszym składzie. Naris Mesanowicz, który ma w sobie to coś, musi odejść. No i Kasper Śpiewaka jeszcze bym zostawił. Dobra, takie coś sobie zrobimy. Koniec wypożyczenia. No skróciłem mu. Dobra, i myślę, że co, takim składem wyjdziemy na pierwszy meczyk. Czy to będzie ostatni mecz wlazło jako próbę, to się okaże. O kurwa, mamy dwadzieścia pięć minut odcinka. Troszeczkę się zagalopował człowiek. Się przyjemnie nagrywa i... i dupa. Dobra, przeczytamy jeszcze sobie wiadomości. To była niełatwa, mordo, tylko sprawdzam. Dobrze, że się zgadzamy i rozważę twoją prośbę. I wlazło odszedł, czyli to był jego ostatni mecz. Dobra, ja w tym momencie się żegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jak się podobało, to możecie zostawić łapkę w górę, jakiś komentarzyk napisać. Dzięki i do następnego. Hej, hej!